Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na naszym kanale. Ja jestem Nacy, a Wy oglądacie kanał N B Games. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was omówienie gry, w której będziemy budować swoje miasta, a właściwie będziemy budować połączenia pomiędzy budynkami, więc mowa o niczym innym jak właśnie miasto w chmurach. Jest to, słuchajcie, gra od dwóch do czterech graczy od dziesiątego roku życia na około trzydzieści minut rozgrywki, także bardzo proste zasady, bardzo niski próg wejścia. Idealnie sprawdzi się przy rozgrywkach dla osób, które na co dzień nie grają raczej w planszówki, nie lubią jakichś długich, skomplikowanych tytułów. My niedługo jedziemy na wyjazd i na pewno ją zabierzemy ze sobą, bo bardzo łatwo jest wprowadzić nowego gracza w zasady, pokazać mu, o co chodzi, dosłownie kilka minut to zajmuje i można fajnie spędzić czas właśnie przy grze w Miasto w chmurach. My tę grę dostaliśmy dzięki uprzejmości Fox Games, także bardzo serdecznie dziękujemy i pokażemy oczywiście Wam, jak wygląda rozgrywka, a może Wam wpadnie w oko ten tytuł i będziecie chcieli go sobie przetestować u siebie w domu. No to jeszcze standardowo zachęcę Was do zostawienia łapki w górę, będzie mi niezmiernie miło. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zostawcie suba, już niedługo szykuje się sporo dużych, różnych niespodzianek, także warto nas obserwować i warto być na bieżąco na naszym kanale, także klikajcie, macie teraz chwilkę na to, a my przenosimy się na stół i zobaczymy, jak wygląda rozgrywka. Na początku ujawniamy trzy płytki, a każdy z graczy dobiera płytkę startową. Jak widzicie tutaj ilości tych ptaków świadczą o tym, który gracz dostanie tę płytkę. To jest płytka dla gracza czwartego, tutaj dla trzeciego, drugiego i dla pierwszego. Załóżmy, że ja jestem pierwszym graczem, więc ustawiam sobie u siebie właśnie tę płytkę. No i od razu ustawiam odpowiedni kolor budynków na mojej startowej płytce, a następnie dobieram trzy kafelki płytek. Będę je wykorzystywała w kolejnych rundach. Załóżmy, że gramy w dwie osoby i w tym wariancie gry będę musiała ułożyć obszar maksymalnie trzy na cztery kafelki i wtedy będzie koniec gry, jeśli właśnie dołożę taką odpowiednią ilość tych kafelków. W swojej rundzie mam dostępnych kilka ruchów. Dokładam jeden wybrany przeze mnie kafelek, załóżmy, że będzie to powiedzmy ten kafelek. Wtedy układam odpowiedni kolor budynków właśnie na tym kafelku i mogę zbudować też połączenia. Każde połączenie ma odpowiednią ilość punktów. Oczywiście im dłuższe, tym większa ilość punktów, które dostajemy. Ale pamiętajcie, że zawsze łączymy te same kolory budynków, z tym, że nie można połączyć na skos. Także w tym przypadku nie mogę zbudować żadnego kolejnego połączenia i dobieram sobie kolejną płytkę. Jeśli wezmę ją z tych odkrytych, to automatycznie od razu wykładam nową. W tym momencie mogę już wybudować połączenie pomiędzy moimi zielonymi budynkami, więc biorę odpowiedniej wielkości połączenie I umieszczam właśnie w tych takich wyżłobieniach w budynkach i mam już właśnie połączone dwa budynki ze sobą i dwa punkty za przejście pomiędzy nimi. Pamiętajcie, że z każdego budynku mogą wychodzić tylko po dwa połączenia, więc jeśli wykonam taki ruch, to już z tego budynku nie będę mogła zbudować żadnego innego połączenia w żadną z tych stron, które tutaj są jeszcze puste. W tym przypadku teoretycznie mogłabym zbudować połączenie za jeden, ale jako że z tego budynku wychodzą już dwa inne połączenia, to niestety nie mogę tego zrobić. Ale mogę połączyć za to z tym budynkiem, ponieważ nie krzyżuję na tej samej wysokości dróg, także mogę jak najbardziej tutaj dosyć delikatnie położyć połączenie i już mam dwa dodatkowe punkty. Tutaj przy tych dwóch zielonych budynkach miałabym całkiem sporo punktów za zbudowanie połączenia, ale jako że mam zbudowane połączenie tutaj, także na jednej wysokości nie mogę przeciąć dwóch połączeń, więc niestety nie dostanę tych punktów, mogę jedynie połączyć te dwa niebieskie budynki. Gra kończy się w momencie, kiedy każdy wyłoży swoją dostępną pulę kafelków, czyli w tym przypadku są to trzy rzędy po cztery kafelki. Jeśli w którymś momencie, tak jak tutaj, zabraknie połączenia za dwa punkty, to niestety tracimy te punkty i ich nie dostajemy. No niestety musimy planować, patrząc na dostępną ilość połączeń, jakie połączenia wykonać i w jaki sposób ułożyć te kafelki, aby dostać jak największą ilość punktów. Pamiętajcie również, że nie możemy wykonać połączenia pomiędzy dwoma takimi samymi budynkami, jeśli pod trasą, pod nimi nie będzie wyłożonych wszędzie kafelków, czyli na przykład w ten sposób nie moglibyśmy postąpić, ponieważ tutaj nie jest wyłożony żaden kafelek. No i niestety taka trasa, mimo że dałaby nam dużo punktów, to nie jest dostępna do wykonania. Jeśli natomiast byłaby taka sytuacja i znów chcielibyśmy zrobić tę trasę za osiem punktów, to nie możemy tak zrobić, ponieważ ten budynek znajduje się na tej samej wysokości, no i najpierw musielibyśmy połączyć tę trasę z tego budynku do tego, a następnie z tego do tego. Czyli wyglądałoby to mniej więcej tak, za co dostajemy pięć punktów, za długą taką całą trasę dostalibyśmy ich osiem. Możemy również zagrać wariant rozszerzony z takimi bonusami od miasta, czyli projekty obywatelskie, które musimy spełnić podczas gry. Są to różne bonusy, które dostaniemy na koniec rozgrywki lub punkty ujemne. Na początku losujemy jedną z takich kart, ustawiamy ją obok swojego miasta, no i oczywiście kontrolujemy cały czas, czy postępujemy zgodnie z tym projektem i czy nie dostaniemy ujemnych punktów. No więc tak właśnie wygląda rozgrywka w grę Miasto w chmurach. Bardzo szybka, przyjemna, naprawdę mega proste zasady. Myślę, że każdy powinien je w miarę szybko zrozumieć. Także jeśli nie macie czasu albo ochoty na jakiś cięższy tytuł, przy którym spędzicie kilka godzin, to Miasto w chmurach jest jak najbardziej jednym z tych tytułów, które można pograć sobie po pracy, bądź po prostu jako przerywnik pomiędzy jakimiś właśnie e, grubszymi grami, które e, wymagają więcej e, myślenia i więcej energii. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej grze, czy mieliście już okazję grać w Miasto w chmurach.
Czy chcielibyście w nią zagrać, co Wam się w niej podoba, a co nie. Chętnie właśnie poczytam, co sądzicie o tym tytule. I oczywiście zapraszam Was na naszego Instagrama N B Games, gdzie na bieżąco, codziennie udostępniamy Wam, co robimy, co aktualnie gramy, czym się zajmujemy. Na TikToka N B Games, gdzie również regularnie pojawiają się filmiki, no i na Facebooka też wszystkie linki zostawiam Wam oczywiście w opisie. Więcej informacji o tej grze znajdziecie oczywiście na stronie gramy w planszówki kropka p l. Też zostawiam link w opisie, możecie wbić, poczytać opinię albo napisać samemu jakąś opinię o tej grze, jeśli już w nią graliście. Także mega fajna opcja. No i bardzo dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnych filmików i udanych rozgrywek. Pa, pa!